Proszę Państwa, zanim przejdziemy do następnego wykładu, chciałem Państwu, Państwa poinformować, że tutaj w pierwszym rzędzie siedzi pani Anna Kalata. To jest jej książka Prawdziwe zmiany, mój eliksir młodości. Aniu, pokaż się Państwu. Tak. Jeśli ktoś z Państwa chciałby uzyskać autograf, zapraszamy. A tutaj przygotowujemy miejsce, aby następna osoba mogła zaprezentować jedzenie, medycyna przyszłości i będzie to pokaz kulinarny. A ten pokaz poprowadzi Anna Archacka-Siemiernicka, uczestniczka Hell's Kitchen, gość programu Kuchnia Plus. Pokaż się, Aniu. Może przygotowuj się powoli, bo to jednak wymaga pewnego przygotowania. Aniu, czy ta książka jest do kupienia tam, czy...
Ta książka jest na... Dzień dobry Państwu przede wszystkim. E, Chciałam powiedzieć, że książka jest dostępna na stoisku Platformy Produktów i Usług. Można ją nabyć. Ja będę jeszcze jakiś czas z Państwem. Mogę ją dla Państwa podpisać w prezencie Andrzejkowym czy Mikołajkowym, bo tak, taki czas teraz mamy. A przede wszystkim chciałam Państwa zachęcić do przeczytania tej książki, ponieważ właśnie w tej książce podzieliłam się swoimi doświadczeniami z okresu mojej przemiany. Nie jest to stricte przewodnik, co zrobić, żeby się odmłodzić, czuć się zdrowo i, i schudnąć, ale jest tam szereg informacji, jak ja sobie z tym poradziłam. Jest oczywiście również o mojej pasji do Indii, ponieważ ciągle tam podróżuję, nawet przedwczoraj wróciłam z kolejnej, z kolejnej wyprawy do Indii, także o Indiach znajdziecie Państwo również informacje w tej książce. Oczywiście zapraszam również na indywidualne rozmowy. Jak ktoś z Państwa chce, chce zapytać takie pytanie, które się pojawia już od wielu, wielu lat, jak ja to zrobiłam, to zapraszam serdecznie. <laughs> Dziękuję.
Ja tylko przeczytam Państwu pewien fragment. Jest to wypowiedź pani Beaty Tyszkiewicz. Poznałam panią Annę osobiście kilka miesięcy temu i byłam bardzo ciekawa jej książki o przemianie. Jest piękną kobietą i zmieniła swoje życie na jeszcze piękniejsze. Ta, to książka nie tylko o podróży do Indii, ale także o podróży do wnętrza samego siebie. Pokazuje, jak zmienić swoje życie na lepsze, jak być szczęśliwym. Serdecznie zapraszam do lektury.